Moi widzowie, dzisiaj w odcinku dokonamy demontażu łożysk za pomocą ściągacza z wału tutaj Stihla, za pomocą klucza elektrycznego udarowego firmy WORX. Także narzędzia elektryczne, akumulatorowe powoli do mojego warsztatu wkraczają i zobaczymy, jak się spiszą. Jak ściągnąć yy, takie łożyska. Łożyska takie ja ściągam, zabezpieczam tą końcówkę nakrętką. To jest nakrętka, którą przykręcamy koło magnesowe. I teraz tak, sobie zakładam to w ten sposób i wstępnie naprężam ręcznie. Nakrętka jest po to, żeby zabezpieczyć Wam gwint w razie jakby coś tu się zamknęło, w razie jakby coś poszło nie tak. Wszystko jest zapięte prawidłowo. Klucz jest nastawiony na bieg pierwszy, na zakręcanie i powolutku próbujemy. Robię to pierwszy raz coś takiego, takim kluczem. Zawsze robię to ręcznie, kręciłem, zresztą widzicie, widzieliście, możecie zobaczyć na moich innych filmach. Sobie to zasekuruję, żebyście co nieco widzieli. Tak to wygląda. Fajnie? Ja uważam, że fajnie. Po co mam się męczyć? Obserwuję sobie tylko, czy tu wszystko idzie. Okej, no jest super sprawa. Tak tutaj zapierałem, kombinowałem, kręciłem, a teraz proszę bardzo. No ja jestem mega zaskoczony. Okej, ja teraz sobie teraz, yy, co? Przygotuję ten klucz. Też kręciłem zawsze ręcznie. Ściągam. A, idzie jak wściekły. No jestem naprawdę zadowolony. Uśmiech sam ciśnie się na twarz. Teraz druga strona. Troszeczkę za daleko. Pokręcę ręcznie. Drugie łożysko. Teraz użyję drugiego trybu, mocniejszego, żeby poszło to szybciej. Żeby tak trochę z impetem ściągnąć to łożysko. W akcji klucz WORX, akumulatorowy. Jak zwykle sobie to tutaj zabezpieczę. Wstępnie naprężę, a trochę się aż boję. On pójdzie jak burza. Dobrze, że to nagrałem, moi drodzy, bo bym nie wiedział co, kiedy i jak. Nie zdążyłem niczego zaobserwować, niczego zauważyć. <laughs> Łożyska nie ma. Super, elegancko.
Dla tego klucza to nie było żadne wyzwanie, jak i dla tego solidnego ściągacza. Łożyska, jak widzieliście, zostało po prostu ściągnięte w ułamku sekundy. Jak jedno, jak i drugie. Teraz ten wał tu jest taki czarny, ja to wszystko też yy, oczyszczę. Usunę jakieś tutaj jeszcze pozostałości nagaru. I muszę się zająć tym łożyskiem. Ono było też zapryskane właśnie tutaj chemią. Yy, oczywiście później nałożę tutaj odrobinę oleju, ale przede wszystkim przed montażem wypłuczę dobrze, wyczyszczę benzyn i wydmucham to sprężonym powietrzem. Teraz co do łożysk. Zwróćcie, jakie to są łożyska. Jak byście montowali takie łożyska za pomocą prasy? Ja oczywiście będę mroził wał. Już teraz, jak go teraz przy, mm, przygotuję, ten zamrożony wał yy, trafi, yy, znaczy ten, ten wał trafi do zamrażarki, żeby go schłodzić. A nowe łożyska mam oryginalne, dokładnie identyczne. One posiadają w środku pierścień. Jest to pierścień z tworzywa, nie jest to pierścień metalowy. Yy, ponoć zaletą tych łożysk jest to, że przy uszkodzeniu takiego pierścienia nie dochodzi do nieodwracalnych uszkodzeń układu korbowo-tłokowego, przede wszystkim cylindra i tłoka. Jak to jest w rzeczywistości? Jeszcze się z tym takim czymś nie spotkałem. Jeżeli ktoś z Was się spotkał, możecie napisać w komentarzach. Dlaczego tak robię? Ponieważ nie mam prasy. Mógłbym prasować te łożyska na różny sposób, mógłbym też je wbić. Jednak zobaczycie dzisiaj w filmie nowy patent.